Proszę o uwagę. Otwieram 19. sesję Rady Gminy w Chrzypsku Wielkim. Witam przybyłych na dzisiejszą sesję radnych gminy. Witam wójta gminy pana Edmunda Ziółka, panią wicewójt Marię Taberską oraz panią sekretarz Anetę Skrzypczak. Witam kierowników, dyrektorów jednostek organizacyjnych gminy, sołtysów oraz zaproszonych gości. Na dzisiejszą sesję przybyło 15 radnych, co zgodnie z ustawą o samorządzie gminnym stanowi kworum do podejmowania prawomocnych decyzji. I tutaj poproszę Państwa radnych o sprawdzenie obecności na urządzeniu. Dziękuję. Porządek obrad otrzymaliście Państwo wraz z zaproszeniem na sesję. Wnoszę tutaj o wykreślenie w punkcie piątym podpunktu C, czyli uchwały dotyczącej rocznego programu współpracy gminy z organizacjami pozarządowymi w 2020 roku. Żadnych więcej zmian nie ma i poproszę o przegłosowanie zmian w porządku obrad. Dziękuję. Zmiany zostały przyjęte jednogłośnie. W kolejnym punkcie poproszę Państwa radnych o przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji, sesji numer 18 z dnia 12 lutego 2020 roku. Jeśli nikt nie zgłasza uwag do tego protokołu, poproszę Państwa radnych o przyjęcie bez odczytywania.
Dziękuję. Protokół przyjęty jednogłośnie. W kolejnym punkcie obrad dzisiejszej sesji poproszę pana wójta o przedstawienie sprawozdania z działalności międzysesyjnej i wykonania uchwał Rady Gminy.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Goście. Ostatnia sesja była 12 lutego. I tak 17 lutego miała miejsce uroczystość, rocznica Powstania Wielkopolskiego, Akademia przygotowana przez Zespół Szkół, za co bardzo serdecznie dziękuję. Chcę też poinformować, że zgodnie tutaj z wolą Rady i z tym, co mówiliśmy, złożono dwa wnioski do Urzędu Marszałkowskiego do programu Pięknieje Wielkopolska Wieś, a mianowicie na Białokosz i Śródkę. Z grubsza celem takiego projektu jest zakup budynku gospodarczego, w skład którego będzie chodziło o pomieszczenie sanitarne i pomieszczenie kuchenne. 24 lutego zgodziłem się na organizację wyścigu kolarskiego Puchar Polski tutaj juniorów, junior młodszy. No niestety nie będzie już u nas wyścigu, że tak powiem, indywidualnego. Zmienił się zarząd Ośrodka Sportu i Rekreacji w Tarnowie Podgórnym i tą część wyścigu, te jazdy indywidualne zachowali dla siebie, będą w Lusowie. 25 lutego, już Państwu mówiłem, było zebranie Puszczy Noteckiej. Chcę przypomnieć, że dla naszej gminy dodatkowe 30 tysięcy złotych na projekty grantowe, ale dla organizacji pożytku publicznego. Chcę też Państwa poinformować, że uzgodniono w końcu projekt organizacji ruchu. Mówię to przy tutaj naszym przedszkolu. Było wiele pytań, jeszcze jest wiele pytań, dlaczego tego nie kończymy. No, oczywiście bardzo długo opinię wydawał Wojewódzki Zarząd Dróg. Zamówiliśmy znaki drogowe do prawidłowego oznaczenia. Myślę, że tydzień czy dwa i wykonamy to.
2 marca miało miejsce spotkanie z marszałkiem Wojciechem Jankowiakiem w sprawie remontu drogi nr 186 w kierunku Łężec. No dzisiaj mam zapewnienie, że na pewno jakiś tam odcinek zostanie wykonany, nie wiadomo jeszcze ile. To znaczy, no my zawsze mamy szansę z tych oszczędności i to starałem się wykorzystać, że nie było zimy, więc Zarząd Dróg Wojewódzkich ma oszczędności i z tych oszczędności chcieliby no, do samych Łężyc, ale zobaczymy, czy się uda. 2 marca tutaj była pani Maria, była 69. rocznica śmierci Łukasza Cieplińskiego w Kwilczu. No my tutaj tych uroczystości jakby dotyczących tutaj pamięci żołnierzy wyklętych na terenie naszej gminy nie obchodzimy, ale pani Maria była tutaj na terenie naszej gminy w ramach powiatu w gminie Kwilcz. 3 marca miała miejsce coroczne narada straży, rozliczenie zdarzeń wszystkich, nic tu niepokojącego nie ma. Akurat dobre rzeczy, bo zakupiliśmy nowy samochód, więc poprawa stanu naszego bezpieczeństwa samochodów technicznych się poprawiła. 3 marca chcę też Państwa poinformować, uczestniczyłem w posiedzeniu Sądu Rejonowego w Szamotułach. Postępowanie spadkowe mieszkańca, który był u DPS-ie w Łężeczkach. To jest postępowanie z inicjatywy starosty wągrowieckiego. Niestety też dla nauki własnej i dla państwa, jeżeli rodzina odrzuca spadek, a ma taką możliwość, to ostatnim spadkobiercą, który nie może odrzucić spadku, jest gmina. I ostatni stały meldunek mieszkańca DPS Łężeczki, więc odziedziczyliśmy co nieco z dobrodziejstwem inwentarza. To dobrodziejstwo inwentarza no to jest dla nas takie bezpieczne, że no rzecz jasna, że pewnie będą zaległości, należności. Na razie po tym postanowieniu sądu wystąpiliśmy do komornika z inicjatywą o inwentaryzację majątku i zobowiązań finansowych. Dla nas jest to, no będziemy musieli niektóre czynności, dlatego Państwu mówię, podjąć. I nie wiem, czy jakieś tam drobne koszty nie wystąpią, natomiast no, to dobrodziejstwo inwentarza to jest tyle, ile majątku pozostały, tyle, ile uda się sprzedać, no to tyle musi posłużyć na zaspokojenie tych należności. A na pewno zobowiązania były, dlatego też starosta wągrowiecki Skarb Państwa wniósł o postępowanie spadkowe. No a to taka jest nauka, przykra nauka, że rodzina, wszyscy mogą spadek odrzucić, a gmina nie ma wyjścia, musi go przyjąć. Tak niestety nasze prawo stanowi.
6 marca, chcę Państwu powiedzieć, delegacja seniorów była u mnie z Chrzypska Wielkiego. No tutaj to koło emerytów i rencistów, które funkcjonuje, ono funkcjonuje w ramach koła Sieraków. Niestety narzekają, że 60% swoich składek muszą tam odprowadzać, z tego nic nie mają. Chcieliby jakby się oddzielić. No pomysł, żeby tutaj utworzyć takie stowarzyszenie osób, seniorów, możemy im w tym wspomnieć. No ale oczywiście to, co też się przejawiało w naszych tutaj no, dyskusjach, że chcieliby mieć jakieś lokum, którego nie mamy, które, tak jak mówiliśmy, czy przy okazji rozważań dalszych odnośnie przedszkola, czy budowy nowego, czy rozbudowy, czy nierozbudowy, tak jak mówimy, trzeba wziąć tą grupę mieszkańców naszych pod uwagę, która jest coraz to większa. Dalej chcę też Państwu powiedzieć, no bo muszę, oczywiście się z tym nie zgadzam, 6 marca wpłynęła umowa ze starostwem mimo naszych innych ustaleń dotyczącej dofinansowania budowy drogi Białokosz-Białokoszyce. Nie jest to pismo, tylko umowa, która mówi, że powinniśmy do remontu tego drogi, wyliczyli nam 50% wkładu własnego, 576 tysięcy złotych dopłacić do tej drogi, mimo że odkrzaczamy do Gnuszyna i tak dalej. No zobaczymy, pan starosta przyjedzie w piątek. No, dla nas jest to umowa, dla mnie nie do przyjęcia, bo my takich pieniędzy nie mamy. Chcę też Państwu powiedzieć, że 9, czyli niedawno rozliczono projekt budowy wiaty w Śródce. No i to nie tylko, bo było chyba 7 czy 8 wiosek towarzyszących temu, czyli zakup elementów małej infrastruktury. W większości to były piękne ławki, elementy placu zabaw. Udało się to rozliczyć i no, wpłynie do naszego budżetu 59 tysięcy złotych tytułem refundacji z Urzędu Marszałkowskiego. Chcę też powiedzieć, że tak praktycznie zakończyliśmy wymianę oświetlenia w Urzędzie Gminy. Jest to kwota około 24 tysiące złotych. Wiadomo, że mamy chyba 10 czy 11 więcej tam zaplanowane. Te oszczędności chcielibyśmy tutaj przekazać czy przełożyć na wymianę płytek tutaj podłogowych, bo są fatalne, i malowania, żeby to już ten remont skończyć, żeby już później tylko zająć się estetyką, zewnętrznymi rzeczami.
Ostatnia rzecz, ogłoszono przetarg na budowę sanitariatów na plaży w Chrzypsku Wielkim. Zobaczymy, jakie będzie rozstrzygnięcie. Im wcześniej, tym lepiej. Kolejnym przetargiem będzie, myślę, że w przyszłym tygodniu przetarg na budowę drogi do Harcic. Też chcę Państwu powiedzieć, pewnie już wiecie o decyzjach tutaj premiera czy komunikatach wojewody, że od jutra praktycznie zamykamy placówki oświatowe, znaczy te 2 dni dzieci mogą, że tak powiem, jeżeli rodzice nie zorganizowali opieki, mogą przyjść do szkoły, będzie opieka, są dyżury nauczycieli, ale pozostałe 2 tygodnie placówki oświatowe, przedszkola, szkoły są zamknięte. Ale to myślę, że już Państwo wiecie. Jeśli chodzi o wykonanie uchwał z ostatniej sesji, a więc uchwaliliście Państwo regulamin wynagradzania nauczycieli zatrudnionych w szkołach i placówkach oświatowych prowadzonych przez gminę Chrzypsko Wielkie. Tutaj nadzór wojewody zgłosił zastrzeżenia. To, co jakby potwierdziło się nasz mecenas, że uregulowania dotyczące tego, że płaci się za godziny faktycznie odbyte, nie powinien mieć miejsca, bo też nauczycieli, oprócz tego, że jest karta nauczyciela, obowiązuje kodeks pracy i w kodeksie pracy jest zapisane, że nie ma innej możliwości, płaci się za wykonaną pracę. Ale to jest jakby ten punkt zostanie wykreślony, dalsza część uchwały jest jak najbardziej prawidłowa, zasadna i wejdzie w życie. Dalej uchwaliliście Państwo uchwałę w sprawie zmiany miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego na terenie gminy Chrzypsko Wielkie. Tutaj jest fragment tutaj koło pana Cegiełki, weterynarza. Tam dalej chyba, jeśli mogę mówić, własność pan Fijak. Dalej przystąpiliście Państwo do sporządzenia miejscowego planu, tutaj kawałeczek dalej w okolicach pana Pertka, ulicy Głównej i Szkolnej, więc to się będzie toczyło co najmniej rok czasu. Dalej też podjęliście Państwo decyzję o przystąpieniu do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego w miejscowości Łężeczki. To jest jakby sąsiaduje z tym planem, który chyba na następnej sesji uchwalimy. Takie tereny tutaj nad samym jeziorem to są własności po panu jakby Ludwiczaku. To powinniście wszyscy Państwo zlokalizować, tą lokalizację, tak? Dalej wieloletni plan budowy i modernizacji urządzeń wodociągowych, kanalizacyjnych dla naszej spółki na lata 2020-2024. Wieloletni program gospodarowania mieszkaniowym zasobem gminy oraz zmiany do budżetu. Wszystkie uchwały są w trakcie realizacji. To tyle. Jeśli są jakieś pytania, to bardzo proszę.
Ja mam pytanie do tego fragmentu, o którym wójt powiedział o godzinach ponadwymiarowych, które nie zostały odbyte. To jaka uchwała w końcu poszła do nadzoru? Bo z tego, co ja pamiętam, zgodnie miał iść, że za godzinę nie będzie płacone nieodbyte ponadwymiarowe.
No tak, za faktycznie odbyte. I to wojewoda uznał za zbędny zapis, bo kodeks pracy mówi wyraźnie i obowiązuje, tak, też nauczycieli, że tak, płaci się za rzecz wykonaną, odbytą, nie?
Aha, za zbędny. Zgodnie z kodeksem pracy miało być.
A nie za gotowość. Dziękuję.
I przechodzimy do bloku uchwał. Pierwszą uchwałą pozwolę raz odczytać tytuł tej uchwały. Jest to uchwała w sprawie zmiany uchwały nr 6/35 przez 2019 Rady Gminy Chrzypsko Wielkie z dnia 27 marca 2019 roku w sprawie zasad udzielania i rozmiaru zniżek tygodniowego obowiązkowego wymiaru godzin zajęć dla nauczycieli, którym powierzono stanowiska kierownicze oraz określenia tygodniowego obowiązkowego wymiaru godzin zajęć nauczycieli niewymienionych w artykule 42 ust. 3 ustawy z dnia 26 stycznia 1982 roku Karta Nauczyciela zatrudnionych w szkołach i przedszkolach, dla których organem prowadzącym jest gmina Chrzypsko Wielkie. I tutaj zapis w paragrafie drugim tej uchwale mówi nauczycielom, którym powierzono stanowisko kierownicze w szkołach i przedszkolu prowadzonych przez gminę Chrzypsko Wielkie, obniża się tygodniowy obowiązkowy wymiar godzin zajęć dydaktycznych, wychowawczych i opiekuńczych do wymiaru, tak jak w tabeli w uchwale, czyli dyrektor zespołu szkół liczącego 16 i więcej oddziałów, tygodniowy obowiązkowy wymiar godzin zajęć 2 godziny i każdy z wicedyrektorów zespołu szkół 11 godzin. Projekt tej uchwały był omawiany i procedowany na wspólnych posiedzeniach komisji 5 marca i o opinię poproszę przewodniczących komisji.
Jeżeli chodzi o Komisję Gospodarczą, członkowie tej komisji jednogłośnie przychylili się do projektu tej uchwały.
Dziękuję.
Komisja Oświatowo-Społeczna również przychyliła się pozytywnie do tej uchwały.
Dziękuję. I przystępujemy do głosowania. Jest to uchwała nr 19/121 przez 2020 Rady Gminy Chrzypsko Wielkie z dnia 11 marca 2020 roku. Poproszę Państwa radnych o zagłosowanie nad uchwałą.
Dziękuję. Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Kolejną uchwałą jest uchwała również zmieniającą uchwałę z 30 kwietnia 2019 roku w sprawie organizacji tak zwanego CUW-u, czyli Centrum Usług Wspólnych przez Urząd Gminy w Chrzypsku Wielkim. W uchwale jest dopisany punkt trzeci o brzmieniu: dołącza się zespół szkół w Chrzypsku Wielkim. I czy ktoś z Państwa radnych ma jeszcze jakieś pytania do tej uchwały? Przypomnę, że omawiana była ta uchwała również 5 marca i opinię komisji poproszę przewodniczących komisji.
Jeżeli chodzi o Komisję Oświatowo-Społeczną, po zapoznaniu się z szczegółowymi informacjami dotyczącymi funkcjonowania tego CUW-u, radni przychylili się pozytywnie do tej uchwały.
Dziękuję. Poproszę przewodniczącego Komisji Gospodarczej.
Komisja Gospodarcza również przychyliła się jednogłośnie. Ja mam tylko taką uwagę do pana przewodniczącego, bo nie wiem, czy to jest poprawione, a w uchwale numer, którą mamy paragraf pierwszy, nie wiem, czy powinno być na 18 czy na 19 łamane. Bo to jest uchwała z poprawka z 19 roku.
Błąd pewnie pisarski, powinno być 19, bo dalej jest dnia 30 kwietnia 2019 roku. To była jedna, jedyna uchwała poprzednia. Jak nie ma więcej uwag, jest to uchwała numer 19/122 przez 2020 Rady Gminy Chrzypsko Wielkie z dnia 11 marca 2020 roku zmieniająca uchwałę w sprawie organizacji wspólnej obsługi przez Urząd Gminy w Chrzypsku Wielkim. Poproszę Państwa radnych o zagłosowanie na urządzenie. Dziękuję. Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Kolejną uchwałą jest uchwała w sprawie przystąpienia do sporządzenia studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego gminy Chrzypsko Wielkie. I tu o przedstawienie uzasadnienia poproszę pana wójta.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, proponując Państwu podjęcie tej uchwały, mamy na względzie wioski mieszkańców, które no, są jakby z naszego punktu widzenia zasadne, a które ze względu na zapisy naszego studium nie możemy zrealizować.
I po pierwsze mamy teren tutaj w Białokoszycach, tutaj koło własności pana Kawy. Rzeczywiście on chce tam przeznaczyć spory teren pod budownictwo mieszkaniowe, letniskowe. To są klasy gruntu piąta, szósta klasa. Też między innymi chcielibyśmy od niego odkupić około 3000 metrów kwadratowych, żeby na potrzeby tutaj tego sołectwa, czy jakiś tam plac zabaw, czy cokolwiek w przyszłości wybudować, bo nie mamy, że tak powiem, ani jednego metra kwadratowego gruntu w tej miejscowości. Dalej idąc, dochodzimy miejscowość Białokosz. Tutaj wnioskodawcą jest pan Rafał Malinowski, też klasy gruntu piąta, szósta, od powiedzmy ośrodka wypoczynkowego, nie wiem jak on się teraz nazywał, dawnego SUM-u w kierunku zabudowań. To też atrakcyjności rolniczej nie ma. Ten teren chciałby przeznaczyć na działki, tam już są chętni, kupują. To są takie większe tereny, które no, decyzjami o warunkach zabudowy trudno wydać, trudno jakiś tam reżim komunikacyjny utrzymać, ład przestrzenny i dlatego tutaj by się prosiło w późniejszym czasie, po uchwaleniu tego studium, opracowanie też planów miejscowych. Dalej mamy Chrzypsko Wielkie, tutaj pan Judek buduje domy, te bliźniacze domy, chciałby tą zabudowę też poszerzyć. No, powinniśmy też temu sprzyjać, bo no, to jest przyszłość nasza w tym budownictwie, raczej indywidualnie dzisiaj mało się buduje, instytucje publiczne też nie budują, więc jeżeli on ma takie postanowienie, powinniśmy temu sprzyjać. Mieszkań nigdy za dużo, żebyśmy się nie wyludniali, powinniśmy takiemu przedsięwzięciu sprzyjać. Dalej też mamy naszą teren naszej gminy wokół tutaj stadionu. Tam chcielibyśmy też częściowo wprowadzić inny układ komunikacyjny, czy też zabudowę szeregową tutaj, żeby ewentualnemu inwestorowi udostępnić teren. Dalej mamy tutaj wnioskodawcę z Chrzypska Małego, który też no, jakby nie możemy tam dokonać zmian w tej gospodarce przestrzennej ze względu na studium. Mamy to, co już mówiłem, dzisiaj wymieniałem tutaj te uchwały, które Państwo podjęliście tydzień temu, przystąpienie do opracowania miejscowych planów tutaj w okolicy głównej i szkolnej. Tam też nie do końca te plany bez tego studium mogą być całkowicie, że tak powiem, według pomysłu czy życzenia wnioskodawcy spełnione. Czy też, nie chcę tutaj przedłużać, mamy w naszym studiu też nieszczęsne zapisy, to które kiedyś wynikały z naszego położenia w parku krajobrazowym, że jest zakaz zabudowy 100 metrów od lustra wody. Ten zakaz, uchwała Sejmiku Województwa Wielkopolskiego dotycząca zakazów w parku jest ustawą wyższego rzędu. Możemy ją tutaj dzisiaj zastosować i te zapisy w studium powinniśmy zdjąć. Tu w Chrzypsku Wielkim też przy tutaj dzikiej plaży, tam też jest wdrożony miejscowy plan do opracowania, ale też on czeka, aż studium zdejmie ten zakaz zabudowy 100 metrów od jeziora. Także te i wiele innych, jeżeli Państwo się zgodzą i tutaj podejmą tą uchwałę, to czas takiego opracowania jest 1,5 roku, więc jeszcze takich wniosków, takich spraw, tych niezgodności, które nam by po prostu zależało, tak, żeby je w życie wprowadzić, na pewno będzie wiele i no mimo, że ten dokument kosztuje, ale on powinien nam przynosić korzyści, czy w sensie, żebyśmy się nie wyludniali, żebyśmy tam, gdzie ta zabudowa jest możliwa i są chętni, są inwestorzy, żebyśmy temu sprzyjali. Dziękuję.
Dziękuję. Ten projekt również był omawiany 5 marca na posiedzeniach komisji i opinię poproszę przewodniczący komisji.
Komisja Gospodarcza pozytywnie zaopiniowała tę uchwałę.
Dziękuję.
Mimo iż wiemy o tym, że studium niedawno opracowywaliśmy, ale no, przychylając się do wniosku wójta, widząc taką potrzebę tutaj zmian, Komisja Gospodarcza również jednogłośnie przychyliła się do tego wniosku.
Dziękuję bardzo i przystępujemy do głosowania. Jest to uchwała nr 19 przez 123 przez 2020 Rady Gminy Chrzypsko Wielkie z dnia 11 marca 2020 roku w sprawie przystąpienia do sporządzenia studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego gminy Chrzypsko Wielkie. I poproszę Państwa radnych o zagłosowanie na urządzeniu. Dziękuję. Uchwała przyjęta jednogłośnie. Wolne głosy i wnioski, bardzo proszę. Nie widzę. Stwierdzam, iż porządek obrad został wyczerpany. Zamykam obrady 19. sesji Rady Gminy. Dziękuję.